Siema wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Aripa. I dzisiaj nagramy czwarty odcinek, e, który będzie już kontynuacją serii do końca, myślę, Magicki. No i co? No i chyba zbędnie pieprzyć nie ma co. Nie ma co gadać tak bardzo dużo na temat e, znowu co to jest Magicka itp. itd, bo mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki. A więc co? Zaczynamy i lecimy dalej. Rozdział czwarty, Nowa Nadzieja. Ech.
Saving the village of Dunderhead earned the wizards a carriage ride to Havendeer, where the good king awaited them at the end of their journey.
No i małe intro do czwartego rozdziału.
And just as they reached the city gates, the first snowflake fell.
Intro jak zwykle długie nie było. Mm, a więc no co? Eee, a właśnie, z zrobię to, co miałem zrobić już wcześniej. Bo by, robiłem wielkie błędy odnośnie ee, tych dźwięków, bo nie było mnie w ogóle słychać na filmikach. Ale teraz myślę, mam nadzieję, że będzie ok. No i właśnie, takich już skończyliśmy. Dostaliśmy F sześćdziesiąt, czyli karabin maszynowy i mamy e, różdżkę z, e, jaki, z przeciwnika, z druida. E, no dobra, to ja sobie wezmę och-, ochronkę, od razu włączę i możemy biec. W ogóle ten karabin jest piękny. To jest czyste zniszczenie. A, a właśnie, jeszcze tutaj pójdziemy. Lepiej, lepiej jednak zobaczyć wszystko po kolejce jak... O, jest, mamy tutaj dziewięć na dwanaście King's Quest. Jeszcze trzy takie łosie znajdziemy i będziemy mieli achievementa. Yy, dobra.
Ah, Panader here. Biped Porton there. Ami Ragnar went here.
Fakt faktem, że na każdym poziomie jest jeden łoś. Yy, na niektórych w ogóle nie ma. Ale... Yy, też nie, no na każdym jest. Prze-, przepraszam, bez dwanaście rozdziałów. Z tego co pamiętam. Yy, ale yy, ja mam dziewięć już na dwanaście, ponieważ jak zaczynałem grać, to znalazłem jeszcze paru. Yy, więc trochę jednak mam, mam już do przodu. Yy, zróbcie mi drogę.
Hej, lyssna! Om ni dörren så kan ni ge hattning.
Mi się nie chciało ich wykazać z karabinu. No niestety, ale to nie jest yy, S S Mania. <laughs> Mm. Aha, dobra, tutaj musimy się zdrzemnąć. Wyruszymy zaraz dalej w drogę. No właśnie po tym. Yy. Zaraz, tutaj była jeszcze... Tutaj coś właśnie było, jeden sekret. Co to jest? Aha, to jest kostur ochrony. W tym momencie właśnie straciłem yy, tamtą różdżkę, no dobra, no tamtego Wanda. Ale dobra, mniejsza o to w tym. A, mogłem go podnieść jeszcze. No dobra.
Staden brinner! Bort!
Mniejsza, to przynajmniej będę miał ochronę, jak sobie będę rzucał obok siebie. Oj. Dobra, w końcu mam nadzieję, że dokończysz tą serię i nie, nie będę pieprzył się zbytnio z tym, że y, o tutaj, tutaj nie, tutaj nie przyznam, o tutaj, o tu nie, tu nie, tak na okrągło. Yy, mm, no seria długa myślę nie będzie, bo będę ją nagrywał chapterami. Nie wiem, czy to już powiedziałem, czy nie. Yy, ale miałem... Po prostu wolę nagrywać to chapterami niż później yy, wrzucać po pół odcinka, po pół chapteru na każdy odcinek. Bo uważam, że mija się to z celem kompletnie. Yy, mogą być takie, mogą być takie mini, jakieś minimalne yy, pominięcia chwilami, że oj, wyłączę chapter, bo się zdenerwuję, bo no nie pójdzie mi czasami najlepiej, bo są ta, takie, tacy, a nie inni przeciwnicy czasami, że można się zdenerwować i to ostro.
Kise. Notata. Det var flick. Det var tronen midiresere viva.
Ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie jak najlepiej.
I spatsen Osterport de hemsk lojo vanatandrum.
Hmm.
Ni hörva de ode.
Dobra, musimy, musimy uratować króla. Przed jakimś, nie wiem co to za przeciwnik jest. Dobra. Mm. Właśnie, musiałem co-, ma, muszę coś jeszcze sprawdzić. Nie to. No właśnie. Tarczę można wzmacniać, ale...
Lyssna!
Aha, sam ją niszczę w tym momencie, dobra.
Jag tror att det är Pinocchio.
Czyli to, nie, to się mija z celem włączania tej tarczy. Yy, no chyba, że jest już multum wrogów i jedyne co mam do wyboru to... Aha, dobra.
No i tak właśnie wygląda zabawa z M sześćdziesiąt. Stoi się po prostu i niszczy się każdego wroga na swojej drodze, na swojej drodze, także... Ogólnie zabawa jest przednia. Nie no, to... Jak to w Magicce? Ma... Mm. Magicka gra gro, jakąś skomplikowaną grą nie jest. Eee, jest zajebistą grą moim zdaniem. Jedną z najlepszych, które grałem do tej pory. Mm. Łohoho. Ale zostałem rzucony przez wodę trochę. No nieważne. O Jezu, teraz ten chuj. No dobra, poradzimy sobie jakoś. Triple kill. On będzie schodził szybko. No, jak, jak to, jak to z karabinu. Długo, dużo na niego czasu nie, będzie, nie trzeba marnować. Po prostu stoi się i ten... I, strze i się strzela do tego celu, a on jakiś wymagający nie jest. No i właśnie w ten sposób zginął. Może zamiast tamtej różdżki wezmę tą, bo tutaj można, o właśnie, można tak fajnie strzelać. E, e, tak zapomniałem. Wezmę, spuszczamy sobie parę kamieni. Wezmę się uleczę. No są takie czary. To właśnie magia, magia e, ognia może przebić moją ochronę, nawet jeśli ją mam na sobie, nie będzie mi jej niszczyć, a będzie mi zabierać zdrowie. E, przy czym właśnie łatwo, łatwo można zabić, łatwo mnie można zabić. A to chyba, to raczej mi, to mnie nie zadowala jakoś dużo.
Hej, lyssna! Ni bara leva sig sett komplett.
No i tutaj się strażnicy wykażą swo swoim geniuszem. No dokładnie. Przecież się uwolnili. No muszę go wepchnąć na to.
No czemu go nie zabiło? O, jest. Dobra, czuję się spełniony. Mogę ich już dalej bić. Cała przygoda tutaj w tym momencie się skończyła. Już nie wiem. Eee, moim zdaniem ogólnie w Magicce plansze robią się z, z etapu na etap coraz bardziej ciekawsze. Eee,
Hey, Oompa Loompa!
nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć na temat Magicki.
Loompa
No już chyba wszystko wiecie, bo <clears throat> dużo tutaj do mm, rozwinięcia więcej chyba nie ma, bo nie ma tutaj jakoś zbytnio patrzeć na jakieś zajebiste efekty specjalne, że yy, no kurwa, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. A, a że jest zaskoczenie, że je, jedna plansza będzie chujowsza, bo, yy, bo jest chujowsza, bo była krótsza na przykład, nie? No jest jeden taki chapter, ale yy, on na niego się jakoś zbytnio nie patrzy. Bo on jest tylko, służy do, tylko do tego, żeby wziąć magi- yy, jedną, je, jedną magię. Mm, I więcej chyba nic tutaj nie można dodać. Bo w, w tamtym chapterze się po prostu bierze jedną magię, ale nie będę wam ja spoilował jaką. I sami zresztą zobaczycie sobie.
Lyssna! Om ni dör så kan ni ge hattning.
Jeżeli będziecie oglądać na bieżąco, bo odcinki będą się pojawiać, myślę, teraz codziennie z Magicki, to, z-, to przekonacie się niedługo, bo chapter jest, myślę, no, no już niedaleko, niedaleko do niego. Odnowię sobie tarczę i możemy lecieć. A, i to już zaraz tutaj zobaczycie. Yy, co zobaczycie? Co wy zobaczycie? A co byście chcieli zobaczyć? Rozpierdol? No to rozpierdol jest cały, cały, cały czas w tej grze. Ale tutaj zaraz będzie większy, nie martwcie się. To jeszcze nie teraz. W Magicce fajne jest to, że można yy, wykorzystywać prawa fizyki. Mm, typu, że pod jakim kątem się dobrym odbije, tak poleci i dalej ten kamień i w ogóle, to, to mi się naprawdę podoba.
A crack in road or a back raising a dog.
And it wasn't enough, we bought a ring.
Eee, gdybyś, gdybym miał jeszcze jednego gracza, można robić coś takiego jak włączyć yy, właśnie promienie.
Bought a Dommerhead is
Myślę, że uda mi się to wam pokazać. Przynajmniej spróbuję. Yy, wezmę jakiegoś znajomka i, i będziemy, yy, zagramy, pokażę wam co i jak. Yy, więc o to się nie martwcie, bo wszystko, wszystko z Magicki mam nadzieję, że pokażę.
Nej, herroder!
No i tutaj jest, to jest boss.
DERR.
To jest drugi boss bodajże? Tak, drugi.
Ha! Heditrikevisi. Kanamana odirna dörr. Negonadaba. DERR MAAAAANIK!
Dobra, a to ja w tym momencie zgadujcie, co mam zrobić. Strzelać w tego typa, strzelać w tamtych dwóch, co przyjdą, czy strzelać w maszynę? A, B or C. Nie wiem jak wy, ale ja wybieram C. <laughs> Jeśli maszynę, teraz musimy pojedynkować się z tym naszym kolegą. Pojedynek jak chyba każdy inny. Moją ulubioną techniką jest właśnie kamień. Postaram się, żeby ta wal- tej walki jakoś zbytnio nie przedłużać, bo ona nie jest jakaś super mega fascynująca. Dobrze o tym wiem. Tutaj chwilami wrogowie używają takich magii bez sensu. Eee, właśnie jak ten DERR MAAAAANIK, czyli maszyna. Eee, używa magii na pałę, bo inaczej nie można tego nazwać. Bo po prostu używa tego, co, jak, tak jak poleci i chwilami właśnie ja też jestem ofiarą leczenia. Eee, satysfakcjonuje mnie to bardzo, bo tylko oni sobie utrudniają, a nie mi życie.
Dobra, spalę go już, bo mnie już zaczyna to denerwować. Jezu. No i zabity. I wraz z nim giną obaj. Yy. No i... Zak- zakończony pięknym akcentem.
Det var Oders Trollman.
Yy.
Resekun kan era mer blodjeman dödare.
I to już mi się wydaje, że to jest już koniec czy właśnie tego chapteru.
Hera noll utsföra back attack.
Eee, zaraz się przekonamy.
Captain, prep for the crammer. We spatsin for Frostfjord. We spatsin for Krieg!
Teraz, o właśnie, jest poziom ukończony. Eee, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Eee, trzymajcie się, do zobaczenia najprawdopodobniej jutro w nowym odcinku. Eee, trzymajcie się, cześć.
Having